Cześć, siemano, witam was na moim kanale w Wolfenstein The Old Blood. Kiedyś chciałem w to zagrać, lecz niestety moja karta graficzna nie pozwoliła mi na grę w najlepszej rozdzielczości, ponieważ po prostu ta gra miała zbyt duże wymagania. No dobrze, może ja już tu sobie zacznę tworzyć profil oraz zobaczmy sobie może ustawienia, opcje, na jakich ja będę grał oczywiście. Sterowanie nie obchodzi mnie za bardzo, ponieważ gram na klawiaturze. Obraz, jak widzicie, 16:9, 1920 na 1080. Następnie zobaczmy pole widzenia, niech będzie takie, jakie jest. Mi tu bardziej zależy na opcjach zaawansowanych. A czy tutaj można gdzieś ustawić sobie na przykład własne ustawienia, że nie wiem, jakość grafiki dam wysoka, ultra, nie wiem, czy mi to na ultra pójdzie, ale powiedzmy, że dam wysokie. Po czym wyjdę stąd, ponieważ to już się chyba zapisało, tak mi się wydaje. Opcje zaawansowane, nie, nie zapisało się. Aha, tu jest zastosuj. Dobrze. Chyba to tyle. Jeszcze zobaczę sobie tutaj w dźwięk, zobaczmy. Głośność główna myślę, że jest ok. Urządzenie. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Nie, domyślne. Musi być domyślne. Myślałem, że tam coś tutaj się da zrobić, ale nie da się. Napisy damy wszystkie, albo nie, damy tylko opcję, tak jak było. No i dobrze, zacznijmy nową grę. Mamy tutaj wybór poziomów, mogę zagrać na to, nie zróbcie mi krzywdy, dawać ich, jestem wcieleniem śmierci i Iber. Bardzo wysoki poziom trudności dla prawdziwych bohaterów. No, ja sobie zrobię po prostu, dam sobie nie zróbcie mi krzywdy. Ponieważ to chyba będzie jedna z najlepszych opcji.
This war is a disease passed through blood spilled by warriors. I feel the winds from the gathering storm.
Im Hauptquartier des Führers sprach der Oberkommandierende des Heeres am 15. März 1946 über die jüngsten Erfolge der deutschen Armee. Voller Zuversicht, dass der Endsieg in nur wenigen Jahren zu erreichen sei, sprach er dem großen Fortschritt der deutschen Waffentechnologie unter der Führung von General Wilhelm Strasse einen großen Anteil an.
I hope you don't mind the weight of the world on your shoulders, Agent Blazkowicz.
I've got pretty solid shoulders, Agent One.
Well, we're losing the bloody war.
Nobody told me.
HQ's put a tight lid on it. General Deathshead is manufacturing unstoppable killing machines in a secret compound. One of his lieutenants, Helga von Schabbs, is keeping the folder mentioned in your mission briefing at her base of operations, Castle Wolfenstein.
Możemy się tutaj rozglądać, jak zresztą sami zauważyliście.
This folder contains the location of Deathshead's compound.
A gra wygląda naprawdę super.
It'll be our last chance, this, before the Nazis wipe out all that's good in the world.
Na pewno lepiej niż wcześniej, kiedy ja w ogóle nie mogłem w to grać. Fajnie, fajnie wygląda teraz.
All right, here's the checkpoint.
Zdecydowanie lepiej niż na mojej starszej karcie graficznej.
Remember your cover. Commander Franz, Nazi bastard from the SS in Frankfurt.
No ja chyba tylko dotąd doszedłem i tutaj mi się po prostu gra już sypała. Sypała się po prostu chyba dlatego, że karta nie dawała rady, artefakty mi wyskakiwały.
Die Papiere bitte.
Hier.
Fahren Sie zum Kontrollpunkt da vorne und zeigen Sie dort Ihre Papiere.
Vielen Dank. Wiedersehen. You and me, Blazkowicz. We're a good team. We can do this. Okay, look. You're German? Frankly, it's atrocious. So no talking. And keep your gun holstered for as long as you can. The papers Kessler prepared for you are in the glove box. There.
O, przygotowali dla nas też papiery. To bardzo miłe.
Okay. Let's go.
Ciekawe, jak to wyjdzie.
And remember, stay focused, stay quiet, and follow me, right?
Follow me, follow me, to jest poleć mnie.
Aus Frankfurt. Guten Morgen. Guten Morgen. Fuck it.
Jebać to dokładnie. Co nam tutaj wyskoczyło? W porządku, nie mogę rzucać się w oczy. Moje zadanie to iść za Wesleyem, agentem numer 1, do zamku Wolfenstein i znaleźć teczkę z dokumentami zawierającą informacje o położeniu ośrodka Trupiej Główki.
Um Himmels Willen, stramm stehen, Fritz.
Okej.
Herr Jäger kommt gleich. Jawohl, der macht Hundefutter aus dir, wenn er dich so sieht. Was soll ich denn dann deiner Mutter erzählen? Entschuldige, Onkel. Nenn mich nicht so. Entschuldigung.
Z tego co zrozumiałem, gość może skończyć jako karma dla psów. Użyj mapy. Ekran mapy pozwala ci zobaczyć, jak daleko udało ci się zajść na danym etapie. Wskaźnik pokazuje kierunek do następnego celu. Szukaj map i planów, dzięki którym zyskasz dodatkowe informacje o bieżącym obszarze na ekranie mapy.
Zeigen Sie Ihre Papiere.
Hier, bitte sehr.
Alles klar.
No, idziemy teraz my.
Guten Morgen, Herr Jäger.
Was gibt's, Greta?
Die Papiere bitte.
Teraz krzyczy, widzicie?
Augenblick, warten Sie.
A wcześniej był taki milszy dla naszego kolegi.
Aus Frankfurt. Sind Sie Frankfurter?
Ja, ein Hot dog.
<laughs> So ein komischer Kauz. Die spinnen, die Amis. Hot Dog. Die werden sich wundern, wenn wir an der Macht sind. <laughs> Weiter. Greta, bei Fuß.
No dobrze, możemy przejść dalej, więc może zróbmy to. Wojskowy punkt kontrolny. Ciekawe, co on nam ma do powiedzenia.
Hot dog?
Reckon I had to say something.
That was Rüdi Jäger, Helga's second in command. I hear he feeds his dogs with prisoners from the castle's dungeon.
Karmi psy z tego, Boże, masakra. Więźniami z zamkowych lochów. No, jakoś on nic nam nie pokazuje. Wyświetliło nam się coś o tym Rudiega. Rüdi Jäger jest zastępcą Helgi w lochach więziennych zamku Wolfenstein. Zanim otrzymał obecny przydział, pracował jako osobisty trener psów generała Trupiej Główki. Jedną z ulubionych rozgrywek Rudiego jest karmienie psów więźniami przebywającymi w zamkowych lochach. No nie.
Guten Morgen.
Morgen.
Co?
Guten Morgen.
Dobra, przywitajmy się z nim. I tak ich zaraz zabijemy.
Helga von Schabbs. What a nasty piece of work.
Ja sobie tutaj posłucham tego dialogu, przeczytam dokładnie, o co chodzi, bym wiedział mniej więcej, o co chodzi, wiecie?
Handpicked by Death's Head himself as a key member of the SS Paranormal Division.
Tak więc ja się wyciszam.
Now, I had the misfortune of encountering her on a mission to Tanzania. Did I ever tell you about that, Blazkowicz? I was sick with blackwater fever at the time. Possibly the worst day of my life. Not even a heavy diet of whiskey could improve my condition, if you can imagine. Anyway, this castle, Helga owns it. It's her occult research center. Now we need to take down Death's Head or the war will be lost. And Helga is vital in doing this. There's a top secret document folder in Helga's office. It should give us the location of Death's Head's compound.
Once we have that, well then, we can launch an assault on his base of operations. Shoot him dead. Turn this failure of a war around and be back just in time for tea.
Okej, dotarliśmy do celu. Coś tam się dowiedziałem, że mamy kogoś dowiedzieć się o położeniu jakiejś tam...
Off you go. I'll disable the alarm. You head for Helga's research center.
O jakimś tam położeniu trupiej główki.
I'll stay in touch via radio, leaving the tunnel open.
Nie wiem dokładnie jeszcze, o co tu chodzi. Zobaczmy to, co tutaj nam wyskoczyło. Coś kolejnego. Peron kolejki liniowej. Jedyną drogą, aby dostać się na zamek Wolfenstein, jest silnie ufortyfikowany peron kolejki liniowej. No raczej inaczej się tutaj nie da dostać. No jak się zerwał, Boże. Udało nam się dotrzeć na zamek Wolfenstein. Musimy znaleźć drogę do archeologicznego centrum badawczego Helgi. Okej, no to lecimy. Chyba tutaj musimy iść, tak mi się przynajmniej no tak, tutaj. Okej. No i zejdźmy se windą. Zobaczmy, co to jest ten tajniak. To chyba ten BJ, to my jesteśmy. Okej. Trudno było znaleźć mundur, w który zmieściłby się BJ. A więc OSA zatrudniło krawca, który uszył specjalny strój na miarę. No, strój na miarę. To jest ten chyba Blazkowicz, jakoś tak on się nazywa. Dobra, lecimy na dół. Nie, na górę.
Inside the elevator.
Myślałem, że na dół.
Roger that. Guard spotted. Going in for the kill.
Dobra, zobaczymy.
There you go now. Sleep tight.
Okay, I'm at the door. Disable the alarm.
Hold on.
Aha, on musi wyłączyć jakiś alarm. Posiadaną broń możesz wybrać poprzez menu wyboru broni. Przesuwaj rolką w górę, by zmieniać i wybierać broń. Naciśnij Q, aby przełączać pomiędzy obecną i poprzednio używaną bronią. Dobra. Czy my tu kogoś znajdziemy? Wolałbym go zajebać z tego pistoletu, ponieważ on jest cichy. I nie narobię hałasu. Czy ktoś tu jeszcze będzie? Zobaczymy. A on tutaj jest.
Up on the catwalk, BJ. Don't shoot. It's just me.
O! Mamy pistolet, weźmy sobie go, to jest dwururka. Fajny może być ten pistolet, dobra. Tu coś mamy, co my tutaj mamy? Notatka asystenta badawczego Langa. Ach, kurwa, nie wiem, czy to czytać. Nie chce mi się tego czytać. To chyba i tak nam nie pomoże za bardzo, więc...
Okay, Helga, where do you keep your secrets?
Chyba tego tutaj nie znajdę.
If I was a safe, where would I hide? Well, I guess I wouldn't hide because I wouldn't be sentient, would I? But I guess I would just be. So, where would I be then?
Okej. Ja sobie tu przy tej okazji pozbieram troszeczkę tej amunicji,
Blazkowicz, go through every nook and cranny.
ponieważ no przyda się, w każdym bądź razie się przyda to.
Not leaving here without that
Coś mi tutaj wyskoczyło.
bastard. Ah, I found the safe, but the bloody folder is gone. It's just not there. I saw a radio down there. Use it to contact Kessler. Tell him we can't find the folder. Make it snappy, Blazkowicz. I'll stay on the lookout.
No dobra. Mamy się skontaktować, więc skontaktujmy się, może oni nam coś podpowiedzą.
Pathfinder calling Landseer. Come in, Landseer, over.
This is Landseer speaking. Over.
Landseer, we can't find Lucy's present, over.
Pathfinder, I have new information regarding Lucy's present. Rendezvous with me as soon as you can. We will discuss further. Over.
Roger. Pathfinder out.
Bloody hell! Hold them off, Blazkowicz!
Dobra, zajebałem go tak od razu, po prostu dostał heada. Tutaj mamy chyba pistolety, więc okej. Dobra, mamy tego załatwionego. Achtung! O kurwa, troszeczkę ich się tu mnoży. Rzucają granatami, widzę. Dobra, tamten Jezus. Czy ktoś jeszcze tu jest? Na pewno ktoś tu jeszcze jest, więc może zobaczmy. Dobra, mamy załatwionych. Ten załatwiony. Naboje się na pewno przydadzą. Pierdolony, rzucił granatem, ale i tak życia nam to jakoś strasznie nie zabrało. Dobra, teraz tak, tutaj będę musiał z dwóch stron chyba pilnować. Dobra, mamy tak powiedzmy to opanowane troszeczkę. Kurwa, wiedziałem, że mi zabraknie amunicji, dobra. Jak to ciągnie, masakra. Widzieliście go? O, tutaj jeden wyskoczył, okej, chodź. Dobra, załatwiony, załatwiony. Kurwa, fajnie to wygląda. Coś czuję, że flaki to z nich wylatują po prostu wręcz. Gdzie on jest? A, on tutaj jest, okej, chodź. Dobra, załatwieni.
What a bloody cock-up, eh, BJ?
And we still have a chance.
Czy mi się wydaje, czy tutaj jego flaki leżą?
Kessler knows something.
Don't get out of this place.
Czy co to było?
Look, I found a way out. Come here.
Mniejsza o to, ja sobie tak pozbieram amunicji, przyda się na pewno. Ja pierdolę, co to robi. Zobaczcie, na wylot go przebiło.
We're meeting Kessler at the village tavern.
Jezus Maria. Naprawdę nieźle go tam pozamiatało, widzicie?
Get up here, quick as you can!
Aha, mamy iść na górę. No dobra, to pójdźmy na górę.
No turning back now, BJ! Keep moving!
Dobra, wbijamy się. O kurwa. Jep. No i po zawodach, tak nam się właśnie zakończyła kariera. Aha, i do więzienia nas wpakują, czyli będziemy rzuceni na pożarcie pieskom. No i mamy rozdział pierwszy, więzienie. Okej. No to co teraz będzie ciekawe?
God damn it, Blazkowicz. You done messed up now.
Coś mi się wydaje, że tutaj musimy podejść.
Blazkowicz?
Yep, I'm here, Wesley.
Good, good.
I'll get us out of here somehow.
You ever been to Snowdonia, Blazkowicz?
Tutaj mamy wejść. Czekajcie, co tu pisze? Wesley jest w innej celi, w kiepskim stanie. Muszę się wydostać i go uratować. Rozumiem.
Majestic and beautifully
Czyli będziemy mieli troszeczkę jazdy tutaj, powiedzmy. Kurwa, musiał spaść oczywiście.
My father used to take me hiking there sometimes, before the Great War.
Ale możemy to wziąć i to prawdopodobnie będzie nam służyło do wspinania się.
Pack a basket full of bread and cheddar. No avail for him and
Nie jestem pewny. Rury są przydatne w trakcie wspinania się na specjalne ściany, otwieranie włazów, rozbijania niestabilnych ścian oraz drewnianych skrzynek. Przydają się także w walce wręcz z wrogiem albo przy zakradaniu się od tyłu i egzekucji wroga. Naciśnij mysz 3 lub mysz 1, aby zadać cios.
Naciśnij F, aby przełączać pomiędzy rurą w jednej i dwóch rękach. Naciśnij mysz 3, zakradając się do wroga od tyłu, aby wykonać egzekucję. Naciśnij mysz 2, aby blokować dostępne wyłącznie, gdy trzymasz rurę w jednej ręce.
You can find it.
Dobra.
When you have one stolen. It's the best day of my life. Wish I had a chance to Evening, officer.
Aha, i tutaj mamy tego robota.
Super soldiers leashed up by those cables.
To jest ten Solbat.
Power maybe shuts them down.
Będziemy musieli go chyba odłączyć z kabli, czyli chyba tutaj mamy coś. I tutaj wydaje mi się, że będziemy musieli go właśnie odłączyć z zasilania. A następnie go po prostu, nie wiem, dojechać go. Zobaczmy, nie mogę zobaczyć tam, gdzie on jest. Dobra, zobaczmy, czy nam się go uda bardzo szybko tutaj. A, uda nam się. Dobra, on jest załatwiony. Odcięliśmy mu oczywiście prąd, czyli on już po prostu nie będzie mógł się ruszyć, ponieważ nie ma prądu w nim.
Seen your type before back at Death's Head's X-Labs.
One są tutaj na tych właśnie podłączone do tego prądu. Dobra, otwórzmy sobie drzwi. O ja pierdolę, następny. Nie wierzę. Mam nadzieję, że... Nie, dwóch mam. Mam dwóch tutaj. Dobra, załatwiony, załatwiony, więc można go egzekucję mu wykonać. Wziąć sobie pistolecik i tego dojechać. O, jo, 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 i co się stało? Tu w ogóle kurwa flaki wyskoczyły z niego. No, flaki z niego wyleciały. Dobra, teraz widzę, że tutaj musimy wejść, okej. Przynajmniej jakoś nam to porządnie idzie. Nie jest jakoś strasznie, ani też trudno. No to otwieramy następne drzwi. O ja pierdolę. Tutaj jestem... Jak to zabić? To jest dobre pytanie. Dobra, pies załatwiony. A tutaj pisze Achtung, mechanisches Kampfhunden, czyli mechaniczne psy. O ja pierdolę. Mam nadzieję, że on mnie tam nie zauważył. Wezmę sobie tą michę jego.
Dobra, zajebiście się wkopałem. Z tej odległości go niestety nie załatwię. Niech on się troszeczkę szybciej ruszy. Tamten jest... Ach, tamten idzie w naszą stronę, więc będziemy musieli standardowo chyba poczekać. No dokładnie. Ja się tu schowam, żeby mnie tylko nie zauważył. Nie, nie zauważył mnie jebany. To dobrze. Bo jakby mnie zauważył, jakby mnie z tej armaty pociągnął, podejrzewam, że nie miałbym szans na przeżycie z takiego czegoś. Dwa wracają. Ale on patrzy na tamtą stronę. A ten chuj gdzie jest? Dobra, o kurwa. Czy ja go zdążę wyłączyć? Błagam, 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 błagam. Wyłącz go! Dobra, udało się, kurwa, udało się go wyłączyć akurat w tym momencie, kiedy on koło mnie przechodził. Dobra. Teraz by się przydało zakraść tutaj. Tak by mnie przynajmniej któryś z tych nie widział. Cześć! Aha, i on teraz tutaj będzie szedł. A ja sobie go standardowo zajdę od tyłu i zacznę mu napierdalać w cyba. No i yo, motherfucker. Jest. Dobra. Mamy już załatwionych trzech. Tam jest jeszcze jeden, widzę. Nie mam tych naboi za wiele. No nie wierzę. Broń mi się skończyła. Ale mamy następną, więc następną go pokonamy. Taką mam nadzieję. Jep. Dokładnie. Został on rozwalony. To broń już nie, chyba broń już nie będę potrzebował. Ale okej. To pójdźmy se dalej. Wstrzymajmy dostawę prądu na chwilę, byśmy mogli te drzwi normalnie jakoś otworzyć. Dobrze. Uwaga. Siup. I teraz chyba tutaj. O, kamizelka, jak to ładnie. Kurwa, wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. Dobra, ale wraca nam zdrowie, więc bez paniki. Dobra. Tutaj musimy kucnąć. Tutaj musimy kucnąć i...
Kurwa, co to jest? A to coś tam mówili, a to tamci chyba, na dole co są. No nie, następny, ilu ich tu jeszcze będzie? Aha, grubo, mamy tutaj dwóch do załatwienia. Ciekawe jak ja mam to zrobić. No dawaj, idziesz czy nie idziesz? A raczej wątpię, że nam się to uda. Albo i możliwe, że nam się to uda, bo on nas nie zauważył. Więc możemy go szybko wyłączyć. Szybka egzekucja, pięknie. Dawaj, kurwa, broń. Jest, udało się. Udało się załatwić ich. To nawet bardzo szybko. Myślałem, że będzie troszeczkę gorzej. Ale jednak nie było tak źle. Bardzo łatwo i sprawnie to poszło, więc... Otwierajmy drzwi. Kurwa, tam jest ten pies. Dlatego ja może będę szedł skradając się, ponieważ gdy on mnie za... On mnie może usłyszeć, wykryć, nie wiem. A on śpi. I tu jest następny, widzę. Nie za ciekawie to się pisze dla mnie. Poszedł? Poszedł. Kurwa, co on zrobił? Ja chciałem go wbić mu, a on go jebnął z tego, dobra. Fajnie, mam 100% życia. Czy ja tutaj mogę biegać? Mogę. Co on odwalił w ogóle? On se poszedł tam, my se pójdziemy tutaj. No i... Piu, dobra. Tu mi się gra zapisała. O, tu dobra. Tu mi się gra zapisała, więc myślę, że tutaj sobie zakończymy nasz odcinek pierwszy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz komentarza ode mnie. Jest to na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku.